Jo, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, witam was serdecznie. W dzisiejszym odcinku mamy ceny. Mamy ceny skinów Genesis Collection. No zaraz sobie pogadamy co i jak. No mogło być gorzej, mogło być lepiej. Zaraz porozmawiamy sobie o wszystkim. Zapraszam na stronę skinsmonkey, bo tutaj swoje skiny możecie wymienić. Z kodem KEBUS odbieracie bonus darmowe $5 przy tradzie powyżej $100 oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%, także serdecznie was tutaj zapraszam. Masa skinów do wymiany, więc na pewno coś ciekawego dla siebie znajdziecie. To bez dwóch zdań. Także wpadajcie, link w opisie, jeżeli potrzebujecie wymienić swoje skiny, no to strona idealna. Mamy skiny z kolekcji Genesis. No nie są to wartości, jakich byśmy się spodziewali, ale zacznijmy. Ja miałem AWP w Minimalware'ze. No i jak ona się nazywa? Skopiujemy sobie nazwę. Znaczy mam ją dalej, ale mogę ją sprzedać dopiero jutro. No i mam nadzieję po prostu, że ta cena nie spadnie drastycznie, w sensie, że ona utrzyma się koło 200. A jeżeli ona utrzyma się koło 200, no to wyjdę no trochę na plus wyjdę, nie ma co oszukiwać. Troszkę na plus będę, więc fajnie. Tylko to musi się utrzymać. Jeżeli mi spadnie poniżej 200 i ja sprzedam powiedzmy już netto za, nie wiem, 180, 170, no to będę na 0. No, będę na 0, bo ja 180 to wydałem na opening, bo dwa razy terminal linki, czyli 40, 80, no i AWP stuwa. Także, no dobrze, żeby dotrzymało to do jutra. Mega spoko, że akurat minimal wear. Po testach, jak widzicie, tutaj buy order rzuca 106, więc no to nie są powalające ceny. Znaczy wiadomo, też nie spodziewaliśmy się czegoś mega wow. Natomiast każdy się łudził na zarobek. I póki co zarobek jeszcze jest i można na tym jak najbardziej zarobić, więc nie ma tragedii. Zobaczymy, czy jest na przykład jakaś MK wylistowana. O, jest. Factory New nie ma, z tego co widzę. No, ale ona może przekraczać cenę po prostu, która... Lekkie zużycie jest. No za tysiaka właśnie się coś sprzedało. Kurczę, no. To jest akurat mocny case. Nie wiem, ile ona kosztowała w wersji Minimal Wear. Ciekawe, jaka przebitka jest na tym w ogóle. No z tych skinów takich mniejszych nazwijmy, no to ceny też nie są tragiczne z tego co widzę. Generalnie jeżeli coś trafiliście w Factory New, to widzę, że w większości tutaj przypadków sprawdza się, bardzo się sprawdza metoda Factory New. No, ale buy ordery, jak widzicie, szybko weryfikują takie crazy listingi, więc myślę, że to kwestia czasu. No mam nadzieję, że jeszcze jutro rano uda się to sprzedać za niezłe pieniądze, no bo później no to wróżę tylko i wyłącznie spadki i rundown. No to nie są Za duży skok na kasę ze strony Valve. Jakby te skiny kosztowały, jakby były tańsze do wykupu w grze, albo po prostu byśmy je odbierali już z tego terminal linka. Myślę, że cena zupełnie inaczej by się wykreowała. W przypadku, gdzie kupujecie skina za 1000, chcecie jak najszybciej go pchnąć za 1500, żeby w ogóle wam się zwróciła jakakolwiek kasa, więc tutaj bardzo szybko będzie zjazd w dół. Tak to widzę. Piszcie w ogóle, co o tym sądzicie wszystkim, czy macie jakieś skiny, za ile wam się udało sprzedać. Ja chętnie poczytam. Trzymajcie się. Yo!